Oglądasz konferencję prasową po meczu 24. kolejki czwartej Ligi Grupy Kujawsko-Pomorskiej. Kibice w Łochowie i Państwo przed ekranami tabletów i smartfonów, także laptopów zobaczyli dobre zawody w Łochowie. Drużyna Sportisu SFC Łochowo wygrała z Chełminianką Chełmno 2-0. Gole w tym meczu strzelali Michał Kalitta w 66 i z rzutu karnego trafił też w drugiej połowie Mateusz Góra. 2-0 w Łochowie, a w konferencji prasowej biorą udział trener zespołu gości Chełminianki Chełmno, pan Rafał Baranowski. Dzień dobry.
Dobry.
Jest także z nami naturalnie trener Robert Wójcik oraz strzelec drugiego gola, pomocnik Sportisu Mateusz Góra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, od pana zaczniemy. W mojej ocenie pana drużyna wyglądała dziś bardzo dobrze, zwłaszcza w pierwszej połowie. Mieliście swoje sytuacje. Jeśli mnie pamięć nie zawodzi, to Kaczkowski trafił w poprzeczkę.
Gliński.
Igliński trafił w poprzeczkę. Dziękuję za poprawkę. Pana komentarz tego dzisiejszego spotkania.
No, dziękuję za dobre słowa, ale wie pan, no, piłka nożna to nie jest łyżwiarstwo figurowe i za styl i wrażenia się nie otrzymuje punktów niestety, a my wyjeżdżamy z Łochowa niestety bez punktów, a założenia były inne, przynajmniej jeden punkt, a przy odrobinie szczęścia 3 punkty, no bo każdy mecz teraz dla nas to jest na wagę być albo nie być w czwartej lidze i każdy mecz jest dla nas mistrzowski.
Styl.
No, dzisiaj niestety nie udało się, aczkolwiek mieliśmy swoje sytuacje i szczególnie w pierwszej połowie, za pierwszą połowę i mogę drużynę tutaj pochwalić i jestem zadowolony, bo założenia, które sobie nakreśliliśmy przed meczem, były realizowane. Stwarzaliśmy sobie sytuacje, były poprzeczki, tak, były sytuacje. Była też bramka nieuznana, no ale niestety gdzieś w drugiej połowie po przerwie, no nie będę ukrywał, opadliśmy z sił, po prostu zabrakło sił, ławka nasza kadra jest krótka i dwójka, która weszła, no to po prostu no nie dała rady jakby pociągnąć tego. No i niestety wyjechaliśmy bez punktów.
Dziękuję bardzo. Trenerze, teraz do Pana. Dziś zobaczyliśmy dwie twarze Sportisu. Z tej pierwszej połowy słabszą drużynę, natomiast w tej drugiej zdecydowanie skuteczniejszą, ale też szybciej operującą piłką, ale Pan już to najlepiej skomentuje. No, bo z mojej perspektywy tak to wyglądało. W pierwszej połowie słabiej.
Podzielam to wszystko, tak? Ja przede wszystkim zacznę od gratulacji dla trenera, bo również chcę powiedzieć, że w mojej opinii tak ta pierwsza połowa w wykonaniu zespołu Chełminianki naprawdę bardzo dobra. Przed meczem zawodnikom powiedziałem, żeby absolutnie nie lekceważyć tego zespołu, bo analizowałem ostatnie dwa mecze i to jest zespół, który walczy o utrzymanie, ale gra w piłkę przede wszystkim, tak? Jest koncepcja prowadzenia gry, są zawodnicy starsi, dojrzalsi, którzy naprawdę potrafią dzielić, tak, i rządzić tym zespołem, tak jak Piotr Gross, kolega Kaczkowski, tak, niebezpieczny drugi Gross. Jest to zespół, który Naprawdę potrafi grać kombinacyjnie, potrafi stworzyć zagrożenie i ta drużyna to udowodniła w pierwszej połowie. Na pewno troszeczkę sytuację determinował wiatr, tak, bo on był dość, dość silny i pod wiatr grało się nam ciężej, ale na pewno determinacja zespołu Chełminianki w pierwszej połowie była bardzo duża i to oni, myślę, że pozostawili po sobie lepsze wrażenie niż my, tak? Powiedzieliśmy sobie parę słów w przerwie, jak należy pograć w drugiej połowie i też użyłem takich słów, że zdecydowanie wola walki, ambicja, zaangażowanie jest po stronie Chełminianki do przerwy, tak? Bo oni lepiej wyglądali, mają swój cel, tak? Chcą się utrzymać i z pełną determinacją podeszli do tego meczu. W drugiej połowie, tak jak pan trener tutaj powiedział, no, zagraliśmy z większym rozmachem, zagraliśmy bardziej kombinacyjnie, nękaliśmy co rusz przeciwnika, tworząc przewagę w bocznych sektorach boiska. No, strzeliliśmy pierwszą bramkę, potem rzut karny na 2-0. Myślę, że ta druga połowa na pewno dla nas, aczkolwiek nie było to łatwe spotkanie i tu łatwych meczów po prostu nie będzie. Ja też mam młodych ludzi na ławce i trzon zespołu jest w miarę zachowany, ale młodzi ludzie są bez doświadczenia i nam jest tutaj ciężko z tymi zmianami, no ale muszą nabywać poprzez wchodzenie na parę minut, czy tam w większym wymiarze czasowym doświadczenia ci młodzi ludzie, żeby to zaprocentowało. Jeszcze raz, panie trenerze, gratuluję, bo naprawdę było to ciekawe widowisko i nie mówię tego kurtuazyjnie, bardzo mi się podobała gra waszego zespołu w pierwszej połowie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, drodzy kibice, jeśli obaj trenerzy mówią o wyrównanym spotkaniu, jeśli obaj trenerzy mówią o dobrych zawodach, mnie nie pozostaje nic innego jak zaprosić Państwa, żebyście z tak zwanej odwijki obejrzeli sobie ten mecz. Zresztą rozpoczynając dzisiejszą transmisję też mówiłem, że nie należy się sugerować miejscem w tabeli drużyny Chełminianki. Widziałem Wasz zespół w meczu z BKS-em, byłem na miejscu w Chełmie i wiedziałem, czego się spodziewać i powtarzałem, że to dziś nie będzie łatwy mecz dla Sportisu i to się potwierdziło, ale dobrze dla Państwa, bo mogli Państwo zobaczyć właśnie, tak jak powiedziałem, ciekawe spotkanie dzisiaj tutaj w Łochowie. Także zachęcam do obejrzenia tego meczu teraz, kiedy oglądacie Państwo transmisję, oczywiście na Sportis TV, tuż obok, okienko obok na YouTubie jest dostępny ten mecz, także oglądajcie, zobaczcie, bo naprawdę przyjemnie się na to patrzyło, dużo sytuacji bramkowych, dużo walki, tej determinacji, o której mówił trener Robert Wójcik. Mateusz, jak z Twojej perspektywy to wyglądało dzisiaj? W mojej ocenie, od kiedy podglądam Twoje poczynania tutaj w Łochowie, to chyba rozgrywasz swój najlepszy sezon tutaj w ekipie. I nie chodzi w ekipie z Łochowa, nie chodzi mi tylko o to, że masz już na koncie 11 goli, ale chodzi mi o pożytek dla drużyny. Jesteś na tym swoim skrzydle bardzo aktywny, asystujesz, jesteś też najlepszym asystentem, drodzy Państwo, to też warto podkreślić. Moje statystyki zatrzymały się na 9 asystach, także to są liczby Mateusza Góry, 11 goli i 9 asyst, także bardzo pożyteczny gracz, ale dobrze, oddaję głos Mateuszowi Górze.
To znaczy, odnosząc się do dzisiejszego spotkania, na pewno spodziewaliśmy się po pierwszym naszym meczu wyjazdowym w Chełmnie, że to nie będzie łatwe spotkanie, że tego właśnie przeciwnika nie można zlekceważyć.
No bo w pierwszym meczu wyszliśmy tak troszkę zdekoncentrowani na ten mecz, pewni siebie, no i dostaliśmy tak zwanego dzwona, tak? Pierwszy mecz przegrana 3-2. No i dzisiaj na pewno ten mental był już zupełnie inny, aczkolwiek pierwsza połowa nie wskazywała na to, że wygramy tutaj aż dwiema bramkami, bo mecz był bardzo wyrównany. Aczkolwiek też warunki atmosferyczne na pewno pomagały Chełminiance w pierwszej połowie. Druga połowa no już na pewno pod nasze dyktando, dużo sytuacji podbramkowych, też niewykorzystanych sytuacji przede wszystkim. No ale koniec końców liczy się to, że dziś zdobywamy 3 punkty, które są nam też bardzo potrzebne, patrząc pod kątem przyszłości na pewno.
Dzięki, Mateusz. 39 punktów po tym dzisiejszym spotkaniu ma Sportis SFC Łochowo. Sportis, który jedzie na mecz do Gniewkowa, tam zagra z Unią Gniewkowo. To już za kilka dni, w momencie, w którym oglądasz tę transmisję. Natomiast drużyna naszych dzisiejszych gości będzie grać u siebie z Kujawianką Izbica Kujawska. Raz jeszcze zapraszamy serdecznie na kolejne transmisje na Sportis TV. Ta najbliższa, ten najbliższy mecz tutaj w Łochowie już 7 maja. Drużyna Sportisu będzie mierzyć się u siebie z drużyną Wdy Świecie. Serdecznie zapraszamy. Za dziś dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.